Naginają prawo, łamią, naginają.
Mhm. W taki sposób. Mm. I co wtedy warto współpracować z takim detektywem? No bo to można, szy- to można dość szybko zauważyć, czy ktoś jest ekscentryczny w czymś. No i wtedy pytanie, czy iść z takim detektywem we współpracę, no bo on później części tych dowodów nawet może nie, nie móc przedstawić, nie? Nawet jeśli je pozyskał.
Dokładnie. Zgadza się, jeżeli takie dowody będą ewidentnie wskazywały na złamanie prawa, no to mogą być nie do wykorzystania w sądzie. Taki detektyw naraża siebie na odpowiedzialność karną, ale jakby się uprzeć, to naraża na odpowiedzialność karną także swojego klienta. No jest coś takiego jak w podżeganie do popełnienia przestępstwa i za to również można odpowiedzieć.
No tak.
Jeżeli czasami klient dość agresywnie namawia mnie na zdobycie informacji, której ja wiem, że nie mogę zdobyć, po prostu nie ma sposobu, żeby zdobyć ją zgodnie z prawem, no to przypominam, że istnieje taki paragraf.
Ochoczo się zgadza na to, no nie? No tak.